Razem z nimi zasypywane są miejsca pracy górników. Inne kopalnie wyzbywają się ich, a oni biorą odprawy, podpisują dokument, że nigdy nie podejmą pracy w polskich kopalniach. Nazwali ten dokument cyrografem. Za cyrograf dostają 40 tysięcy złotych. Bohaterom naszego filmu towarzyszyliśmy z kamerą blisko rok.
Jezu! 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 O Boże!
To tak źle, czy tak dobrze?
Niestety po 19 latach małżeństwa nie udało się. Spróbuję sobie życie ułożyć. Może się uda. A może zrobię błąd, nie wiem. Ale odejść na pewno odchodzę.
Z tego, co widzę, będę go musiała opuścić.
A to może słuchaj, no dobrze poszło. Dzisiaj to może byśmy do niego pojechali, pokazać mu to. Z jego głową, z naszą głową, ty, może byśmy coś rozkręcili.
Andrzej Bies ze Stasiem poszli za ciosem. Pluszowy biznes dodał im wiary, że praca jest w zasięgu ręki. Ta optymistyczna myśl kieruje ich do kolegi Andrzeja z kursu rzeźniczego.
Tak, chodź się przejść tego misia. Dowołaj, że tego, nie do tego otworzy. Dobra, czekaj, no jest chudy, to jest tego. No.
Kolega, też górnik po odprawie, słynął na kursie z tęgiej głowy do interesów. Na pewno ma pracę i pomoże Andrzejowi. Jego też ucieszyła ta wizyta. Nareszcie mógł się komuś zwierzyć.
No ja ich tego mam dość dużo, wiesz, popisanych, no i tragedia, jak ja sobie to wszystko poczytał, tego, że nie ma, to dziękuję bardzo, weź mszanie, produkcja pustaków, rozumiesz, adres, hurtownia elektryczna, zakłady betoniarskie, kowalstwo artystyczne, no nabyłem go nawet tu na Zoomie, kurde, nie? Potem zoo w Bukowie, nie, co był. No, a w masarni to ci zaraz powiem, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 8, 9, 10, 11, 12, 15. Dokładnie. Powiedzieli, panie, pan się z choinki urwał. Górników? Górników to tam nie chcemy. Potrzebują takich fachowców, co już od samego początku robią, nie?
A jak nie, handel.
No.
Nie? Wystartować w tym twoim sklepie tam.
Czarny zeszyt kolegi ostatecznie odebrał Andrzejowi nadzieję na znalezienie pracy. 40 firm, wszystkie gardzą byłym górnikiem.
Handel. I by szło nawet pluszakami takimi. To bym miał takie wejście, że potem z tego jakoś, wiesz, byś nam dole, nie? Palił z tego tam i jakoś byśmy się chyba dogadali, nie?
No to w sumie dobry pomysł, tylko dopiero ja bym z tym wystartował, jak się zaczną sezony odpustowe. A się zaczynają, u nas pierwszy odpust jest w kwietniu dopiero.
Janusz nie opuścił rodziny. Niespodziewanie znalazł legalną pracę w firmie budowlanej. Szef Janusza, Andrzej Cieśla, nie był górnikiem, ale nie jest mu obca choroba alkoholowa. Dlatego, gdy po kilku dniach poczuł od Janusza alkohol, najpierw chciał go wyrzucić, po czym przemyślał i wezwał Janusza na męską rozmowę.
Co to będzie, majster?
Zapiłem.
No. No i jak pan myśli, co ja mam z panem zrobić?
Co pan uważa?
Jakie pan widzi rozwiązanie?
Nie wiem.
Obiecywał mi pan złote góry, gruszki na wierzbie, a słowa pan nie dotrzymuje.
Trzeba spróbować inną drogą może, no.
Zapytał się pan?
Na dzisiaj się nie będę pytał.
Gwarancji pan nie daje żadnych, że pan zapije czy nie zapije, co?
Nie daję.
No to ja też mam karambę, no nie?
Zgadza się, bo nie mogę panu powiedzieć na 100%, że nie zapiję. Bo co z tego panu powiem, a przyjdzie taki dzień, że zapiję i...
No, beret. W ogóle mnie pan... O której ta żona tu ma przyjść?
Nie wiem, zadzwoń pan po nią.
No to zrobimy tak, że ja muszę jeszcze sobie porozmawiać z żoną, z panem i do jakiegoś konsensusu musimy dojść, bo inaczej tego nie widzę.
Janusz nie wie, czy Helena przyjdzie, czy w ogóle będzie chciała jeszcze z nim rozmawiać.
Wykorzystując pobyt w Warszawie, Ola postawiła wszystko na jedną kartę. Udała się do detektywa Marcina Popowskiego, który do ściągania długów poszukuje przedstawicieli w różnych regionach kraju. Czytając ogłoszenie detektywa w prasie, Ola doznała olśnienia. Przecież udało jej się odzyskać własne pieniądze. Uznała to za poważny atut.
Wie pan co, ja potrzebuję pracy. Ja sobie mówię, że teraz trzeba się chytać wszystkiego. Znalazłam ogłoszenie pana detektywa w gazecie i dlaczego mam nie spróbować? A trzeba być człowiekiem takim, jakim ja się uważam, czyli elastycznym. Także może bym nawet była dobrym detektywem.
A jakie ma pani takie predyspozycje do tego zawodu?
Co mi się od razu nasuwa na myśl. Mam już takie jakby doświadczenie. Kiedyś pracowałam w takiej firmie, roznosiłam ulotki i firma nie zapłaciła mi pieniążków. Żądam swoich pieniędzy.
Ale proszę, proszę.
Ja stąd nie wyjdę, dopóki ja nie dostanę pieniędzy. Bo ja nie mam jak wytłumaczyć moim dzieciom, że one powiedzmy tam czegoś nie dostaną, bo ja pieniędzy nie mam.
Sobie wypłacić i mieć święty spokój.
75. Nie chwaląc się, ściągnęłam ten mój dług. Jestem dyspozycyjna, mam auto, no takie śledzenie <clears throat> niewiernych małżonków. <laughs>
Czyli rozumiem, że są takie dwie dziedziny mojej branży, które panią interesują. To raz ewentualna windykacja należności, a dwa obserwacja tak zwanych osób bliskich, czyli takie sprawy rozwodowe, tak?
Tak, a...
Ale wizję pracy ma pani na przykład śledząc kogoś taką, jaka jest przedstawiana w amerykańskich filmach, że jedzie się za kimś na zderzaku, jak to się mówi, czy też troszeczkę inaczej, rozumiem.
Nie. No wiadomo, że tak, wiadomo, że to on ma ciebie nie zauważyć, a jak ktoś mu będzie jechał na zderzaku, to przecież pierwsze to ktoś tam za mną jedzie, nie?
Mhm. Może by pani Olu wypełniła pani kwestionariusz taki osobowy na początek. Będzie potrzebny z sądu pani wypis o dotychczasowej niekaralności, bo rozumiem, że pani była niekarana i wie pani, no to możemy przymknąć oko na takie wykroczenie drobne.
Oczywiście. Poza dwoma mandatami.
I następnie pojechalibyśmy na badanie na poligrafię, czyli tak zwanym wykrywaczu kłamstw. W każdym razie bezbolesne, nie trzeba krwi oddawać i tak dalej.
Akurat w tym nie ma problemu.
I następnie ja z nim porozmawiam, zobaczymy, jak to wygląda z punktu widzenia oceny takiej psychologicznej pani. No i byśmy nawiązali jakąś współpracę. Tak się składa, że na terenie Śląska jest pewna należność do ściągnięcia i jeśli to wszystko wypadnie pomyślnie, to może by pani spróbowała się i podjęła ściągnięcia tej należności.
Wprawdzie Adam skończył kilka kursów zorganizowanych przez Górniczą Agencję Pracy, ale wciąż nie może znaleźć stałego zajęcia. Postanowił honor schować do kieszeni i poprosić o pomoc ojca.
A w ogóle to co cię sprowadza?
Potrzebuję podwójne obywatelstwo.
A po co ci podwójne obywatelstwo, chłopie?
Podwójne obywatelstwo jest mi potrzebne. Potrzebne mi jest, bo ja potrzebuję znaleźć pracę w końcu.
Nie musisz jej od razu szukać gdzieś tam w Chile. Chłopie, co ty, upadłeś na głowę?
Ja jej mogę szukać choćby w Niemczech. Jest dużo bliżej.
W Polsce też można zdobyć stałą robotę.
Chodziłem, pytałem.
Chodziłeś i pytałeś.
Nie, chodziłem i pytałem przez pół roku.
Przecież miałeś dobrą robotę w kopalni, to dlaczego rzuciłeś tą pracę?
Bo to nie ma zupełnie przyszłości.
No ale dlaczego rzuciłeś pracę w kopalni?
Ty też rzuciłeś pracę w kopalni. I dlaczego? Skoro taka dobra praca.
No to może by miotły kręcić.
Żeby był zbyt na to, to mogę miotły kręcić, mogę nawet sznurówki zaplatać, ale żeby był zbyt.
No jedną miotłę bym kupił.
Jest mnóstwo pracy za granicą. Tak wystarczy tylko, wiesz, gazetę otworzyć. Ale wszędzie warunek podwójne obywatelstwo. PO. Warunek PO. Warunek czerwony paszport. Warunek PO. No.
Przychodzisz tylko wtedy, jak potrzebujesz czegoś. Jak nie potrzebujesz, to nie przychodzisz.
No bo jest dość daleko. No. Jeżeli dziadek był w Wehrmachcie, to myślę, że podwójne obywatelstwo dałoby się załatwić.
Tobie się wydaje, że załatwić taką sprawę to jest to samo, co zjeść michę zupy. A to tak nie. Tu trzeba się starać. Ja nie wiem nawet, z kim rozmawiam. Przyjedziesz raz na rok do ojca i zawsze z jakąś potrzebą.
No a ty nie przyjedziesz nawet z potrzebą, no. A na ślub też nie przyjechałeś.
Bo mnie nie zaprosiłeś.
Jak nie? A zaproszenia dwa tutaj żeśmy zostawili.
Gdzie?
W drzwiach.
A nie zostawia się w drzwiach. Wiatr zawieje, weźmie takie pisemko i leci sobie z wiatrem. I potem masz pretensje do mnie, że ja nie przyjechałem na ślub, o którym nie wiedziałem.
Nie, ale kurde, coś mi się od ciebie należy, no nie?
No co takiego?
No jesteś ojcem.
No, to wcale nie znaczy, że mam szperać po archiwach.
Ale jesteś jeszcze emerytem i masz dużo czasu wolnego, tak jak ja.
Ale muszę trawę kosić.
Józek Tomanek, górnik, który po odejściu z kopalni utrzymuje żonę i 7 dzieci z tego, co znajdzie na śmietniku, jest zaniepokojony. Ceny skupu jego znalezisk stoją w miejscu.
Gazety po 6 groszy, karton po 12 groszy. Puszki aluminiowe.
Złotych 90 za kilogram. Butelki, ta butelka po 11 groszy, półlitrówka 6 groszy. Kiedyś to tego nie zbrałem, ani by się nie schyliłem za tym. Wolałbym 3 dni z dołu z kopalni nie wyjeżdżać, niż to, co teraz robię.
Moja żona tu jeszcze.
No witam, Cieśla.
Dzień dobry.
Macie tam coś porozmawiać?
Proszę, niech pani siada.
Zadziwiająca jest postawa Heleny. Janusz naprawdę nie spodziewał się, że ona tu przyjdzie.
Kłamie, kombinuje jak koń pod górę.
Ja za tobą chodzić nie mam zamiaru, żebym musiała jeździć i...
No bo coś tu przyszło.
A co pan myśli, że ona się nie wstydzi?
No ja mi to zacznie pieprzyć, to nie ma.
No dobra, dobra. Życie jest twarde, majster.
No to może postawi mu pan jakieś ultimatum.
No to już mu powiedziałem, ma mi podpisać oświadczenie, że alkohol zero, inaczej jest dyscyplinarka. No to nie będziemy się rozczulać. Dokąd się będziemy rozczulać? Ja też to wszystko mam gdzie? A w imię czego? Ja mogę pomagać, tylko mówię. To rozmawiamy jak ludzie, konkretnie, prawda?
To może mi pan pomóc?
Na pewno, że panu mogę pomóc.
No to możemy spróbować.
No a chce pan, żebym ja panu pomógł? Ma pan już świadomość tego? Dotarło to do pana, wytrzeźwiał pan na tyle?
No, całkiem, całkiem nie, ale...
<laughs> No co no.
On dosyć dobrze pracuje, bo on wszystko umie zrobić i potrafi. Może ten jeden raz by mu pan jakoś wybaczył.
To znaczy pod względem pracy do męża nie mam nic.
No a jak powtórzy się jeszcze jakaś taka
Ale absolutnie nie ma dwóch zdań, żadnej tolerancji. Pod tym względem nie. To jest totalna karamba, absolutnie sobie na to nie pozwolę.
to ma ostatnią szansę po prostu.
No oczywiście. Oczywiście.
Przed badaniem na tak zwanym wykrywaczu kłamstw Ola jest trochę niespokojna. Czyżby miała coś do ukrycia?
Pani Olu, to zapraszam panią. Proszę bardzo.
Dzień dobry.
Dzień dobry pani. Miło mi, Bieńkuński.
To jest pani Ola, to jest pan Jacek Bieńkuński, specjalista od poligrafu, czyli od tych badań tutaj, tego urządzenia, które widać na stole.
Ola Kusima.
Proszę opuścić ręce. Proszę oprzeć sobie rękę. Nie uciska za mocno?
Nie, wszystko jest w porządku.
Dobrze jest?
Tak.
Dobrze. Proszę pani, spokojnie, nie ma co tutaj się denerwować. Patrzymy prosto przed siebie. Urządzenie jest już włączone. Proszę nie poruszać nogami. No widzę, że wewnętrznie pani jest wyluzowana, mimo iż sprawiała pani wrażenie takiej podminowanej, ale w środku jest spokojna, bo czyste sumienie. Uwaga, zaczynamy.
Waldek Borowiec, górnik po odprawie, który od miesięcy zabiega o kredyt na wybudowanie chłodni w swoim sklepie mięsnym, każdej niedzieli pije z kolegami piwo. Nazywa te spotkania terapią. Słuchając opowieści o losach innych górników, utwierdza się w przekonaniu, że biorąc odprawę, zrobił dobrze.
Okaże się za 10-15 lat.
No.
Kto zrobił lepiej? Ja, biorąc odprawę, czy tak, Romek, bo Romek też mógł wziąć odprawę, czy on, bo on pójdzie na emeryturę i jeszcze on nie wie, na jakich warunkach.
Ty żeś wziął pieniądze i tak, bo ty żeś sobie firmę założył i masz firmę, a ja bym wziął kasę i bym...
Romek, start jest taki sam, każdy miał ten start. Dlatego słuchaj, udało się 10% ludzi tylko tych, którzy wzięli kasę.
Dobrze, ale... Ale dobrze, ale przypuśćmy, ja jest tylko górnikiem, a nie mam żadnego szkoły jakiejś ani tego, żeby wejść do jakiejś firmy.
Romek, a co ja miałem?
Ale twoja żona ma.
A Romek, no co, żona, Gosia jest po liceum medycznym, ona tylko pracowała, kiedyś pracowała w sklepach.
No zna się na
Zna się na tym, umiała to zrobić. Ja tylko dałem parę groszy i...
A no właśnie widzisz, no. A widzisz, a moja robi na bumarze i tak dalej. A kto?
Ale twoja jest rodowodem Ślązaczka?
Ślązaczka.
Ślązaczka, no to po coś chodzi pod oknami posługiwać i po niemiecku gadają.
Kasa niejednego skusiła.
Nie jednego skusiła, bo myślę, że to jest nie wiem jakie pieniądze.
Kasa niejednego. I niejednego zgubiła.
Mirek, i tak nas lepiej potraktowali jak tych pegerowców. No przykro mi z tego powodu, że zabrali nam miejsca pracy.
No i co teraz? Będziemy hasiorki oblatywać.
Śmietniki są zajęte, bo tam każdy ma swój rewir.
Józek Tomanek, pan na śmietnikach, jak mówi o nim konkurencja, zaczął składować swoje znaleziska ze śmietnika pod domem socjalnym, w którym mieszka z rodziną. Dom socjalny, przystań niejednego górnika. Właśnie wprowadza się kolejny górnik. Z nurkowania po śmietnikach Józek wynosi zawsze coś ciekawego. Ostatnio wyniósł legendę socjalistycznego górnictwa Bernarda Bugdoła.
Życiorys Bernarda Bugdoła to fragmenty kroniki górnictwa polskiego. Jednym, co mógł ofiarować ojczyźnie, były ręce gotowe do pracy. Natychmiast przystąpił do roboty w kopalni. Z podziwem, ale nierzadko z niedowierzaniem przyjmowali do wiadomości nasze efekty pracy współtowarzysze górnicy, stwierdza dziś po latach Bernard Bugdoł.
Znalezisko Józka Tomanka zainspirowało nas do odszukania bohatera socjalistycznego górnictwa. Kim jest dziś Bernard Bugdoł, największy konkurent Wincentego Pstrowskiego, inicjatora socjalistycznego współzawodnictwa w wydobyciu węgla? Pstrowski i Bugdoł bili rekordy, a innym górnikom śrubowano normy wydobycia węgla. Górnicy protestowali przeciw temu, a na Bugdoła patrzyli podejrzliwie.
Pstrowski wezwał do współzawodnictwa. Później robiłem ponad 500% przez pół roku. To było blisko 50 ton. Na dzień łopatą do woza. Miałem bardzo dobrze i kupiłem sobie meble i później mi dali mieszkanie. W górnictwie miałem powodzenie, bo byłem fachowcem, no. Znałem górnictwo od podszewki, no. Ja mam medali. A co mi z tego? Gdyby mnie jeszcze, proszę pana, do renty wliczyli ratownictwo, ale do ratownictwa mi nie wliczyli. No i wyciąg to już choroba, bo już mam tego dosyć. No.
Czy znajdujemy się w Warszawie?
Tak.
Czy w sprawie danych zawartych w kwestionariuszu osobowym przyjęcia do pracy w firmie detektywistycznej Lepart zamierzasz oszukiwać na którekolwiek z pytań tego testu?
Nie.
Czy posiadasz jakiekolwiek kontakty z środowiskiem przestępczym?
Nie.
Czy ukrywasz jakiekolwiek fakty, które mogą być powodem odmowy przyjęcia do pracy w firmie detektywistycznej?
Nie.
Czy na Górnym Śląsku są kopalnie?
Tak.
Czy osobiście uczestniczyłaś w jakimś przestępstwie dotąd niewykrytym?
Nie.
Czy kiedykolwiek w życiu coś ukradłaś?
Nie.
Chcę pani powiedzieć, że no tu widzę takie dwie, trzy reakcje, które panią w sposób mocny zaintrygowały. Takie pytanie, które robi na pani wrażenie, pytanie D1, a mianowicie, czy kiedykolwiek w życiu coś ukradłaś? I jest to taka reakcja dosyć istotna w kontekście całości. Czyli widać, że coś panią tu nurtuje.
Żarówkę na kopalni.
No, widzi pani, i w związku z tym ta żarówka tu wyszła.
Pierwszy na myśl to wyszło, że żarówkę na kopalni wziął.
Wyszła.
Korzystając z wrażliwości Andrzeja Cieśli, szefa Janusza Pochopienia i tego, że poszukuje robotników do nowej budowy, zapytaliśmy go, czy nie mógłby zatrudnić jeszcze jednego górnika po odprawie, którego charakteryzuje siła, obowiązkowość i pracowitość. Szef chętnie spotka się z kandydatem.
Jeszcze raz, jak pan ma na imię? Bo...
Andrzej Bies, Bies Andrzej.
Bies. Się pan rozluźni, co pan taki przerażony? Dokumenty jakieś pan przywiózł? Jakieś nowe, to nie podróbka?
Nie, bo skończyłem teraz kurs.
Aha. Proszę. Przetwarzacz masy mięsnej?
Tak.
No nie, no my tu z mięsem nic nie robimy.
No, ale poszukam wszędzie pracy, tylko nigdzie znaleźć.
Na samochodach się pan trochę zna?
Nie, na samochodach się nie znam.
Nie zna się pan. Na usługach remontowo-budowlanych?
Trochę się znam na usługach takich tych.
Rozluźnij się pan, co? <laughs> Boże złoty, ja się za chwilę zaszerzę. <laughs> Co pan umie?
Trochę malować. Taka praca fizyczna na przykład, pomagać też murarzom może.
Aha, pomocnik.
Tak.
Co mi pan może jeszcze o sobie powiedzieć? Nadużywa pan alkoholu, czy...
To czasami tylko.
No wyciąg pan ręce. Uuu. Telepią się, majster, telepią. Ze strachu? Jakie pan ma przekonania religijne?
Chodzę w niedzielę, w każdą niedzielę chodzę do kościoła.
Czy jest pan wierzący?
Tak.
Na pielgrzymki pan chodzi?
Tak.
Hej.
Do Piekar.
<laughs> O. Powiem panu tak, żeby być szczerym, no to na umowę zlecenie.
To może być taka praca.
Proszę?
Mogłaby być taka praca, bo się już 2 lata nie pracuje.
No zobaczymy, no jak pan tak będzie robił, jak pan mówi, to... No.
Trzeba się rozluźnić, spokojnie, ja nie gryzę. Niech mi pan zostawi swój numer telefonu, adres, no i będziemy w kontakcie.
Dzięki miłości Heleny kryzys małżeństwa Janusza minął. Janusz znów przestał pić. Oboje jeszcze próbują ratować małżeństwo i rodzinę. Nareszcie Janusz ma czas na spacer z najmłodszą córką.
A jak tu się... O kurwa mać, chodź tu bliżej ku mnie, bo to widzisz. Ale wisiorka jeszcze nie ma. No bo wiesz co, bo jeszcze ojciec zostawił, żeby sobie kupić gorzałeczkę, wiesz? No i słuchaj, Klaudynko, widzisz, teraz tam jest kopalnia Brzeszcze. Tak daleko, widzisz?
Tam?
No, tam to jest Brzeszcze. Tam dalej jest Czeczot. A ta kopalnia, co tam żeś pracował, jak się nazywa?
Piast.
Jak się...
Tam pracowałeś?
No, kopalnia Piast. No tak, aniołeczku. No. Co, Lubuśko? No, super. Idziemy, tak? No już pomału przechodzimy. Ja byłem młodym chłopakiem, 18 lat miałem, jak zacząłem na kopalni pracować już. No był to mój żywioł mój, no. I dalej bym robił. Biorąc odprawę tą jednorazową, człowiek podpisze na siebie wyrok, bo nie ma żadnej szansy wrócić z powrotem do pracy w górnictwie. Bardzo tego żałuję, okropnie. Jestem zero.
Praca na budowie, na którą tak liczył Andrzej Bies, nie wypaliła. Jak do bliskiej osoby Andrzej w smutnych chwilach przychodzi pod kopalnię, którą porzucił dla odprawy.
Czasami się tęskni za kopalnią, ale nie ma tam już po co iść, poza kopalnią już nie zatrudnią. To jest smutno, żeby tam iść i łazić, oglądać, jak się już tam nie będzie pracować w tej kopalni. Czasami tam przychodziłem, ale tam nie wpuszczą, bo strażniki stoją, żądają przepustkę, a żeby tam przejść przez bramę. Bo taki strażnik powiedział, jak się już szedł z kopalni, już to jest koniec, się pożegnało z kopalnią. Bo mają taki wniosek podpisany, że nie będzie pracować się na kopalni, że się już nie będzie nigdy górnikiem, już się pożegnało z tym zawodem jako górnik. Teraz żałuję tego wszystkiego. Mama mówiła, jak szedł do pracy, z Panem Bogiem szczęśliwą dniówkę. Bóg zapłać. I poszedłem do pracy.
O mój Śląsku, Umierasz mi w biały dzień. O mój Śląsku, niszczą cię twe fabryki. O mój Śląsku, niszczą twe serce, zielone płuca twej duszy.